Środa, dwudziestego drugiego lutego, Mateusz Przyborowski, zaczynamy INFO Płońsk. W ostatnich dniach tematem numer jeden w Płońsku jest los publicznych przedszkoli. Miasto szuka oszczędności w kasie, stąd też jest propozycja, aby publiczne placówki przekształcić w prywatne. Większość rodziców i pracowników oświaty mówi stanowcze nie takim działaniom, o czym świadczy ich liczna obecność podczas czwartkowej sesji Rady Miejskiej. Jaki będzie efekt działań władz na rzecz poprawy finansowej miasta, nie wiadomo. Wiadomo natomiast, że odbędą się konsultacje społeczne połączone z wypełnieniem ankiet przez rodziców. Andrzej Pietrasik stwierdził w czwartek, że przyczyną podejmowania takich działań jest obawa przed załamaniem finansów, ponieważ miasto nie dostaje pełnego pokrycia na wydatki, które musi realizować w ramach zadań własnych. Burmistrz dodał, że na podwyżki dla nauczycieli w szkołach miasto dostaje subwencje przyznane przez państwo, natomiast na podwyżki dla nauczycieli w przedszkolach nie ma nawet złotówki.
Jestem przekonany, że Wiem na pewno, że moi najbliżsi współpracownicy, ale również radni Rady Miejskiej będą kierować się tylko i wyłącznie dobrem miasta.
Dyrektor Wydziału Polityki Społecznej Katarzyna Mikołajewska przedstawiła warianty przekształceń przedszkoli publicznych w niepubliczne.
My je przekształcamy. Na przykład jest proces likwidacji do trzydziestego pierwszego na przykład sierpnia, a od pierwszego września tego samego roku przedszkole normalnie funkcjonuje, tylko w innej formie.
W czwartek najwięcej emocji przyniosły trzy opcje. Każda z wybranych miałaby wejść w życie z dniem pierwszego września bieżącego roku. Są to pierwsze: przekształcenie czterech przedszkoli numer dwa, trzy, cztery i pięć w formę niepubliczną na wniosek osoby prawnej lub fizycznej. Kolejne dwa dotyczą przekształceń stołówek w pięciu przedszkolach lub czterech szkołach, w których dyrektorzy mieliby powierzyć prowadzenie żywienia ajentowi lub wprowadzić catering. Krzysztof Tucholski pytał o dostępność do przedszkoli po przekształceniach. Radny poruszył jeszcze jeden istotny aspekt – zatrudnienie.
Następna sprawa dotycząca miejsc pracy, proszę Państwa. Ja uważam, że każde miejsce pracy w tej chwili jest w Płońsku na wagę złota. Na wagę złota. Bo nieraz ta pani kucharka, która tam pracuje, ma na utrzymaniu czteroosobową rodzinę. I niech niektórzy sobie zaczną zdawać z tego sprawę.
Dodatkowo radny Zygmunt Aleksandrowicz zauważył, że w minionym roku utrzymanie jednego przedszkolaka wyniosło około dziesięć tysięcy złotych. Radnemu wyszło za dzień dwadzieścia siedem złotych pięćdziesiąt groszy od jednego dziecka. Za miesiąc jest to osiemset dwadzieścia pięć złotych. Z wyliczeń Aleksandrowicza wyszło, że przekształcenia mają być robione dla stu tysięcy złotych.
Że rodzice ponoszą koszty, wpłacają za faktyczną obecność dziecka w przedszkolu, nie przyprowadzają dzieci w święta, w soboty, w niedzielę, często też w wakacje, w ferie, czego mamy chociażby dowód w podawanych kwotach zwrotów dla rodziców. Wszystkie pozostałe koszty dotyczące pensji pracowników w czasie wakacji, urlopów, pod nieobecność dzieci w przedszkolu również, trzynastą pensję, różnego typu nagrody, zusy i tak dalej, to są wszystko koszty ponoszone przez samorząd.
Radna Irena Ziemińska-Olszewska pytała o korzyści dla rodziców, jakie da utworzenie niepublicznej placówki. Wiceburmistrz odpowiedziała, że dzieci będą chodziły do tych samych przedszkoli, korzystały z tych samych sprzętów, a rodzice będą płacić takie same kwoty. Jak dodała Teresa Kozera, dla rodziców nic się nie zmieni. Radni Krzysztof Tucholski i Władysław Kuciński zaproponowali, by w przedszkolach przeprowadzić ankietę wśród rodziców. Wniosek ten przegłosowano. W poszczególnych placówkach odbędą się również konsultacje społeczne.
Jak udało nam się ustalić, podczas najbliższych niektórych zebrań osiedlowych porządki mają być rozszerzone o podjęcie uchwały w sprawie sprzeciwu przeciwko prywatyzacji przedszkoli. Negatywne stanowisko wobec tych zamiarów zajęła także Komisja Oświaty, Kultury i Sportu Rady Powiatu Płońskiego. W całej tej sytuacji jedno chyba wydaje się pewne. Otóż rodzice i pracownicy najzwyczajniej się boją. Ci pierwsi o to, że po przekształceniu spadnie poziom kształcenia, a wzrosną koszty pobytu ich pociech w przedszkolu. Nie oszukujmy się, bo jak powiedział w czwartek przedstawiciel rodziców, biznes jest biznes, a w nim nie ma miejsca na sentymenty. Boją się także ci drudzy o swoje zatrudnienie, bo przyjdzie ktoś z zewnątrz i zasili kadrę swoimi. Przyszły czasy, że musimy oszczędzać, ale czy trzeba zaczynać aż tak drastycznie? Burmistrz Andrzej Pietrasik powiedział w czwartek: jeśli uważacie państwo, że powinniśmy szukać oszczędności w innych jednostkach, proszę o takie głosy. My uważamy, że powinniśmy. W ostatnim czasie mieszkańcy gminy Sochocin oraz ościennych gmin naszego powiatu znaleźli w swoich skrzynkach pocztowych anonimowy list otwarty. Jak do tej pory nie wiadomo, kto jest autorem tego czterostronicowego pisma. Okazuje się jednak, że list zawiera wiele niezgodnych z prawdą informacji. Wójt gminy Sochocin Anna Zwierzchowska postanowiła więc skierować sprawę do prokuratury. Ponadto wystosowała do mieszkańców swój własny list, w którym odnosi się do stawianych w anonimie zarzutów.
W zaistniałej sytuacji postanowiliśmy sprawdzić, czy zapisane w anonimie zarzuty wobec wójt są zgodne z prawdą, czy też nie.
Wielokrotnie na mój temat pojawiały się różne anonimy, ale wtedy byłam osobą prywatną. Tym razem zaatakowano urząd wójta. Uważam, że jest to po prostu takie działanie, które ma na celu y, przerwanie mojej kadencji, y, przeprowadzenie referendum, bo o tym też słyszałam, odwołanie mnie z funkcji wójta. Ten cały list jest w moim przekonaniu przestępstwem, ponieważ narusza dobro osobiste nie tylko wójta gminy, powoduje, że mogłabym w wyniku tego listu stracić publiczne zaufanie, które jest mi niezbędne do pełnienia funkcji wójta. Ten anonim również w jakiś sposób uwłacza godności moich współpracowników najbliższych, mojego zastępcy, pani sekretarz, również radnych, którym zarzuca się to, że nie działają w interesie mieszkańców. Uważam, że jest to przekroczenie prawa, że jest to przestępstwo.
Jak poinformował nas zastępca prokuratora rejonowego w Płońsku Marek Sybicki, zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście dwanaście kodeksu karnego wpłynęło do prokuratury we wtorek czternastego lutego.
Nie ukrywam, że mam pewne podejrzenia, jak również na dzień dzisiejszy pewne informacje o tym, kto mógłby być autorem tego anonimu. A jest ich pewnie kilku i myślę, że prokuratura, jeżeli podejdzie do tej sprawy w sposób zaangażowany, to jest w stanie, mimo że jest to anonim, ustalić autorów tego listu.
Z dokumentów, z jakimi mieliśmy możliwość się zapoznać, wynika jednak, iż rzeczywiście twórca lub twórcy owego listu notorycznie mijają się z prawdą.
Wśród wielu obrażających Annę Zwierzchowską zdań znajdują się zarzuty pozbycia się dyrektora szkoły w Sochocinie i kilku urzędników oraz powołanie wicewójta. W tych informacjach również kryje się wiele nieścisłości. Faktem jest, że ówczesny dyrektor sochocińskiej szkoły już nim nie jest, jednak nie został on zwolniony, lecz z własnej inicjatywy objął stanowisko kierownika Wydziału Oświaty, Kultury, Kultury Fizycznej, Zdrowia i Polityki Społecznej w Urzędzie Miasta w Nasielsku. Jeśli natomiast chodzi o owych kilku urzędników, to rzeczywiście z pracy zwolniona została pani pełniąca funkcję specjalisty do spraw pozyskiwania środków unijnych, gdyż to stanowisko zostało zlikwidowane. Mimo jej odwołania do sądu pracy, sąd oddalił jej powództwo w całości. Natomiast w sprawie wicewójta w anonimie również pojawiają się nieprawdziwe informacje, gdyż nie zarabia on dwunastu tysięcy, a nieco ponad siedem i pół tysiąca złotych. Warto jeszcze dodać, iż w grudniu dwa tysiące dziesiątego roku, na początku obecnej kadencji, w urzędzie pracowało czterdziestu trzech pracowników, a obecnie jest ich trzydziestu ośmiu. Wyrzucaniem pieniędzy w błoto nazwano również remont w urzędzie gminy, którego dokonano z polecenia pani wójt. Jednak największym pudłem autora anonimu był zarzut dotyczący audytu wewnętrznego, jaki przeprowadzono w gminie. Z dokumentów przedstawionych nam przez Annę Zwierzchowską rzeczywiście wynika, iż kosztował on dwanaście tysięcy złotych, a nie jak czytamy w anonimie około osiemdziesięciu. To tylko niektóre ze stawianych wójt Zwierzchowskiej zarzutów. Pozostałe dotyczą albo spraw osobistych lub wymyślonych problemów nie mających swojego odbicia w rzeczywistości. Na zakończenie, choć w kilku słowach, zwrócić należy uwagę na język, w jakim jest napisany anonim. Chyba nikt nie chciałby, by tak wyglądała debata publiczna w naszym kraju. Widząc możliwość popełnienia przestępstwa, wójt Anna Zwierzchowska złożyła doniesienie do prokuratury. Skoro autor lub autorzy anonimu również uważają, że gospodarz gminy łamie prawo, dlaczego nie zrobią tego samego? Chyba że tu nie chodzi wcale o dobro Sochocina, ale o zniszczenie człowieka w opinii publicznej i realizację prywatnych porachunków. Przemysław Niechcielski, INFO Płońsk.
W sobotę osiemnastego lutego w zajeździe Hetman w Bońkach odbył się piąty bal charytatywny Koła Pomocy Dzieciom i Młodzieży Niepełnosprawnej Ruchowo w Płońsku. Całkowity dochód z balu zostanie przeznaczony na pomoc podopiecznym koła.
Z chęci wsparcia tej szlachetnej inicjatywy skorzystało około osiemdziesięciu par. Uroczystego otwarcia balu dokonała przewodnicząca koła Monika Zimnawoda w towarzystwie burmistrza miasta Płońsk Andrzeja Pietrasika, który objął honorowy patronat nad imprezą, oraz księdza kanonika Zbigniewa Sajewskiego, proboszcza parafii świętego Maksymiliana Kolbego w Płońsku, w budynku której znajduje się siedziba koła. Wśród zaproszonych gości znalazła się również poseł na Sejm Rzeczpospolitej Julia Pitera.
Bardzo mi się podoba ta impreza i naprawdę e, uważam, że tego typu inicjatywy łączą ludzi, a poza tym łączą ludzi dla takiego dobrego celu, więc e, uważam, że no po prostu warto być, bo jest i przyjemnie, i pożytecznie. I staram się zawsze jakimś przedmiotem, e, że tak powiem, zastawić stół, na którym stoją e, fanty, które są poddawane licytacji. Mam nadzieję, że dzisiaj e, też będzie dobry efekt.
W tym roku aukcję przedmiotów prowadził aktor Teatru Rampa Maciej Gąsiorek. Wśród przedmiotów przeznaczonych do wylicytowania znalazły się między innymi spinki podarowane przez prezydenta Rzeczpospolitej sprzedane za osiemset pięćdziesiąt złotych, pióro premiera Rzeczpospolitej sprzedane za pięćset złotych, Grafika od minister Joanny Muchy sprzedana za pięćset pięćdziesiąt złotych, wazon przekazany przez poseł Julię Piterę sprzedany za tysiąc trzysta złotych oraz obraz Wilhelma Nowaka wylicytowany za trzysta złotych.
Teatr Rampa e, od pięciu lat, odkąd e, istnieje ten bal charytatywny, zawsze co roku poprzez moją osobę e, dyrektor artystyczny i dyrektor naczelny Witold Olejarz e, przekazuje na cele tego, e, na, na, na cele aukcji, przekazuje zestaw biletów na nasze najpiękniejsze e, spektakle.
Dzisiejsza impreza oczywiście ma szczytny cel i to się przekłada bezpośrednio na, na pomoc y, potrzebującym. Y, Jak również, bym powiedział, licytacje, do których no, jak tylko mogę, namawiam również wszystkich do aktywności, wykazując cel dalekosiężny, a właściwie cel, który się zbiera w, tym, w, tymże, w tymże kole, i, a tam potrzeby, widzę, są naprawdę bardzo duże. I, i, i tam rzeczywiście pieniądze trafiają, z tego co ja mogę powiedzieć i doświadczyłem, na szczególnie potrzebnym, głównie dzieciom.
Jak poinformowała nas przewodnicząca koła Monika Zimnawoda, po wpłaceniu zadeklarowanych kwot na rachunek bankowy dochód z balu zamknie się kwotą jedenastu tysięcy złotych. Ponadto za naszym pośrednictwem pani przewodnicząca pragnie podziękować wszystkim uczestnikom, sponsorom i instytucjom, które wsparły organizację balu i na co dzień wspierają działania koła. Przemysław Niechcielski, INFO Płońsk.
W niedzielę dziewiętnastego lutego w kościele parafii świętego Maksymiliana Kolbego w Płońsku odbył się koncert słowno-muzyczny pod nazwą In Memoriam, poświęcony pamięci błogosławionego Jana Pawła drugiego. Przed zgromadzoną publicznością zaprezentowali się artyści z Opery Nowa i muzycy z Filharmonii Pomorskiej w Bydgoszczy. Tego samego dnia ogłoszono publicznie, że do Płońska na stałe przyjadą relikwie błogosławionego papieża Polaka.
W programie koncertu znalazły się perełki muzyki sakralnej od baroku do końca dziewiętnastego wieku, przeplatane nauką Jana Pawła drugiego z jego encyklik i wystąpień. Płońszczanie zgromadzeni w świątyni usłyszeli utwory Mozarta, Händla i Bacha. Z nauczania papieża Polaka wybrano natomiast słowa o miłości do Boga, miłości w rodzinie, wolności, demokracji i solidarności między ludźmi i narodami. Również w minioną niedzielę proboszcz parafii świętego Maksymiliana Kolbego w Płońsku, ksiądz kanonik Zbigniew Sajewski, poinformował wiernych, iż ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz przekazał parafii relikwie błogosławionego Jana Pawła drugiego. Są nimi cząstka sutanny z krwią papieża Polaka. Uroczystość przyjęcia relikwii odbędzie się trzeciego i czwartego marca w sobotę i w niedzielę. Szczegółowy program tego wyjątkowego wydarzenia dla Płońska znajduje się w naszym portalu. Biorąc pod uwagę powyższą wiadomość, niedzielny koncert stał się wspaniałą okazją, by upamiętnić i oddać cześć Ojcu Świętemu. Przemysław Niechcielski, INFO Płońsk.
Siatkarze G K S Siedlinianie ponieśli niestety kolejną porażkę. Tym razem podopieczni Sławomira Zyskowskiego ulegli w trzech setach drużynie z Zielonej. Mecz odbył się w poniedziałek dwudziestego lutego w sali sportowej Zespołu Szkół numer dwa imieniem Leona Rutkowskiego w Płońsku. Patrząc na obraz całego poniedziałkowego spotkania, trzeba niestety stwierdzić, że ostatnio końcówki setów w wykonaniu podopiecznych Sławomira Zyskowskiego nie są najlepsze. W pierwszej partii G K S prowadził już siedemnaście dwanaście, ale nastąpiło załamanie gry i seta przegraliśmy do dwudziestu dwóch. Garstka kibiców zebrana w sali gimnastycznej na Rudkach w drugim oglądało już bardziej wyrównany pojedynek, ale niestety gospodarze znowu przegrali w końcówce, tym razem dwadzieścia siedem do dwudziestu pięciu. W trzeciej partii nasi siatkarze niestety podłamali się przegraną dwóch poprzednich setów i w efekcie zdobyliśmy tylko szesnaście punktów, a cały mecz przegraliśmy zero do trzech. Nie możemy jednak narzekać, bowiem G K S to młody i niedoświadczony zespół. Jedno jest pewne, siatkarzom nie można odmówić chęci i woli walki, a sukcesy na pewno przyjdą z czasem. Ostatni ligowy mecz Siedlinianie zagrają w najbliższą sobotę dwudziestego piątego lutego. Siatkarze pojadą na rewanżowy mecz do Zielonej. Tradycyjnie w ostatki odbył się bal charytatywny imieniem Jerzego Szymczaka. Tym razem zabawa odbyła się w hali sportowej w Siedlinie. Całkowity dochód z balu, aukcji i loterii zostanie przeznaczony na działalność i rozwój Szkoły Rodzenia oraz sfinansowanie rehabilitacji Sylwii Ziemkiewicz ze Strachówka. Organizatorami balu były Stowarzyszenie Przyjaciół Szpitala w Płońsku oraz samorządowcy powiatu płońskiego.
Ten bal od siedmiu lat jest organizowany przez Stowarzyszenie Przyjaciół Szpitala wraz ze szpitalem, szpitalem, firmą Palium i gminą. W tym roku gościmy na terenie gminy Płońsk w Siedlinie. Chcemy przy okazji zabawy, wspólnego spędzenia czasu zebrać środki na szczytne cele.
I się to udaje.
Mam nadzieję, że i w tym roku się uda. Do tej pory nam się udawało, zbieraliśmy naprawdę bardzo duże kwoty.
Te bale swoim celem jak gdyby odpowiadają potrzebom mieszkańców, potrzebom tym, na co ludzie liczą, czyli liczą na pomoc. I kontynuując te, te bale jako organizatorzy, czyli stowarzyszenie i samorządowcy, chcieliśmy właśnie dzięki temu dzisiejszemu balowi przynieść nie tylko uśmiech, ale i pomoc dla potrzebujących.
Szkoła Rodzenia przy Szpitalu Powiatowym imienia Marszałka Piłsudskiego powstała w ubiegłym roku, dokładnie od pierwszego czerwca. Inicjatorem, pomysłodawcą był pan dyrektor szpitala, pan Józef Świerczek. Cieszy się ogromną popularnością i zainteresowaniem przyszłych rodziców. Dzięki tym pieniążkom, jakie zostaną pozyskane z tego balu, będziemy mogli doposażyć materace, piłki do ćwiczeń dla pacjentek rodzących oraz inny sprzęt niezbędny.
Przypominamy, że w sklepach jest już dostępny najnowszy numer tygodnika Wirtualny Płońsk, a w nim między innymi dwudziesty czwarty Memoriał imienia Andrzeja Trochanowskiego. pierwszego maja w Baboszewie odbędzie się dwudziesty czwarty Memoriał imienia Andrzeja Trochanowskiego. To niezwykłe kolarskie święto od lat rozpoczyna polski kalendarz wyścigów z cyklu Międzynarodowej Unii Kolarskiej. Patronat nad imprezą obejmuje Wirtualny Płońsk. Nie będziemy w sieci społeczeństwa informacyjnego. W czwartek radni miejscy mieli debatować nad przystąpieniem miasta do mazowieckiej sieci społeczeństwa informacyjnego Mazowszanie. Większość uznała jednak, że w dzisiejszych czasach tworzenie nowych punktów dostępu do internetu jest zbędne. Londyn coraz bliżej. Tadeusz Chudzyński zdobył dwa brązowe medale podczas szóstych Mistrzostw Świata w biegach przełajowych, które w dniach dziewiątego trzynastego lutego odbywały się we Francji. Przypominamy również, że do piątku płońscy prokuratorzy udzielają bezpłatnych porad w ramach Tygodnia Pomocy Ofiarom Przestępstw. W piątek dwudziestego czwartego lutego o godzinie dziewiętnastej w Galerii P odbędzie się wernisaż wystawy rzeźby Michała Gardzińskiego. Natomiast w sobotę dwudziestego piątego lutego o godzinie jedenastej w sali kameralnej Miejskiego Centrum Kultury odbędzie się kolejny wykład Płońskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Miejskie Centrum Kultury w Płońsku i Klub Inteligencji Katolickiej zapraszają w niedzielę dwudziestego szóstego lutego o godzinie siedemnastej do auli parafialnej przy kościele Świętego Michała Archanioła w Płońsku, gdzie odbędzie się kolejne spotkanie z cyklu Dialog. Dotyczyć ono będzie kampanii społecznej pod nazwą Rozwód? Przemyśl to, prowadzonej przez Fundację Mamy i Taty. Gościem spotkania będzie prezes fundacji Paweł Woliński. W sobotę dwudziestego piątego lutego o godzinie dziesiątej w hali sportowej w Płońsku odbędzie się piąty turniej tenisa stołowego. Natomiast w niedzielę o godzinie dziewiątej rozpocznie się kolejna edycja pierwszej ligi halowej piłki nożnej amatorów rocznika tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy i starsi. Na kolejne Info Płońsk zapraszam w przyszłą środę. Do zobaczenia!